Pure Profit. Słońce Twojego sekretu. Tylko dla kobiet. Tylko dla dorosłych.
Przestańcie się pieprzyć z facetami. Znaczy teraz yy, chodzi mi o... <laughs> yy, o bawienie się z facetami. Przestańcie być delikatne dla facetów, okej? Dziewczyny, przestańcie być delikatne dla chłopaków. Przestańcie być tolerancyjne dla ich popierdzieleństw, dla ich nędzy. Kobiety, przestańcie tolerować u swoich chłopów rzeczy, których po prostu nie tolerujecie. Przestańcie u- robić e, objazdy, okej? Spotykasz się, coś, co, co, co cię u faceta denerwuje i robisz objazd. Bądź okrutna, wal, ciup. Jesteś zresztą do tego stworzona. Kobieta jest stworzona, żeby prowokować faceta. Uwielbiam, jak mnie kobiety prowokują. Wow. Ależ to uwielbiam. Oczywiście, jak ty sprowokujesz faceta prawdziwego, to on cię odpowiednio wtedy ustawi i ciebie to może zaboleć, ale będziesz to uwielbiać. Nie wierzycie mi?
Więcej na w w w kropka pure profit kropka p l i na w w w kropka mo records kropka p l.